Siemano, witam was. O, w najstarszej grze na świecie. Już drugi odcinek. Widziałem, dobiliście tam trzy łapki, więc teraz próg łapek. Yy, to będzie trzy znowu. I tak będzie. Dobra, jeszcze musisz zasubskrybować ten kanał i dzwoneczka dać, bo jak dasz, bo jak nie dasz dzwoneczka, to wtedy yy, no. Dobra, już zaczynamy. No, kupiłbym sobie. Kurde. Okej, lecimy. O, siema ludzie. Mm, hmm. Dobra, mi zależy na tych czapkach. Yy, nieźle. Jeszcze mnie to dziwi, że twórcy gry nadal pracują nad tą grą. O tak. Ja sobie ostatnio y, Gemology kupiłem. To jest ten. Takie coś, dzięki którym po prostu mam te kryształy, gemy, diamenty, rubiny z coinsami i po prostu więcej dzięki temu zarabiam. Kurde. Lecimy! Kurde, nieźle. Okej.
Trzy. O nie, ja dostałem jeden. Kurde, patrzcie, mam obra- patrzcie, jakie mam obrażenia w ogóle. Masakrycznie. O kurde. O ja się. Kolejna czaszka. O, lecimy. Nie no, rozgrywka jest mega, mega pozmieniana. Dobra, obyśmy jackpota trafili. No nie. O, dobra. No, to double mi się przyda. I to bardzo. I co będziemy mieć w tym? No to fajnie. O, prezencik mam. Okej, spoko. Kurde, nie zdobyłem nic. Zobaczę też, czy czas, czaszek nie zdobywam podwójnie, ale fajne by to było. Ja tylko za tymi czaszkami gonię. Tego może być fajnie. Patrzcie, ile mam końców w ogóle. Yy, w lewy górny róg. O, pięknie, zdobyłem. Sorry, że pokazuję wam. Dobra, lecimy.
Dobra. Coś mi się stało, ale to nic. O nie! Patrzcie, ile mam końców. Jakie to jest smutne. Jeden coins, żebym miał dziesięć tysięcy. Dobra, lecimy sobie tutaj tą czaszkę i się zabijam. Dobra. To są prezenty. Aha. I my musimy zbierać czaszki, żeby dostawać te prezenty, czyli kolejny prezent to pięć tysięcy coinsów. A potem dwanaście tysięcy. Aha. Co? Kraken Jetpack? <clears throat> No to kurde trzeba grać. I Poseidon Crown, ale fajnie. Ty, no to nieźle. W ogóle... Czekajcie. Dobra, właśnie w komentarzach zapis... patrzałem, co się tam dzieje. No i wiecie, co się dzieje? Nikt go nie nazwał, czyli on nie ma imienia. Musicie go nazwać, bo inaczej y, ten odeślą go do domu, do domu y, mieszańców. Nie, do domu bezimiennych. Nie wiem w ogóle, czy takie coś jest. O, dobra. Dobrze, że sobie to kupiłem i ulepszyłem nawet. Dwa razy. No zbieraj mi to, pies. Nie, no ja z siódmej, jak nienormalny, nagrywam. Kurde, tutaj tylko dla was.
No i po prostu masakra. W początku jeszcze oczy mnie bolały, ale teraz już mniej. Kurde, ile końców można zdobyć. Dobrze, że gram w ogóle. Bo teraz jest taka okazja. Kiedyś to zwykła stara gra, teraz to odnowili ją. To masakrycznie. Aha. O nie. Dobra. A i piesek y, też wam końce zdobywa. O, i skoczył. Lecimy. A w ogóle nazwijcie tego psa. Musicie nazwać tego psa, który przede mną biega. I ten, który chciał zdobyć czapkę, ale mu się to nie udało. Dobra, lecimy. Dobra. O kurde, nie, nie. Dobra, lecimy dalej, nie poddajemy się. Nie można się poddawać. Sektor siódmy. Jeden z najgorszych sektorów. Jeden z najgorszych sektorów na świecie. Właśnie dlatego. Ej, to ja sobie wezmę tego. Kurde, za wcześnie go wziąłem. Czemu ja mam reklamę? O tak, to będzie piękne. Nie no, jeszcze ta muzyczka. Nie no, ta muzyczka jest X D, wam powiem. Sektor ósmy. Je... Dru... To jest drugi z najgorszych. Czy tam trzeci nawet. Z najgorszych. Pyk, pyk.
Dobra, pobijamy rekordy Polski. X D. Żartuję, ale chyba mi się to nie uda. O, jestem na dziewiątym sektorze. O, B G, nie, nie niszczcie mnie, proszę was. Zamknąć w klatce i zamknąć twarz. Spowolnienie, spowolnienie! Nie! Dobra, jeszcze dwieście metrów i pobiję swój rekord. I pobiję rekord świata. Nie, no dziesiąty sektor, a ja już się zabiłem. Mój nowy we-, mój nowy rekord. Mój nowy rekord. Pobijamy najbar-, największy rekord. Nie, nie zdobyłem tego jeszcze. Sektor jedenasty. Żartujecie? Wy nie wiecie, jakie to jest uczucie, naprawdę. Jedenasty sektor. Sześć tysięcy metrów. Zaraz będę miał. No i mam sześć tysięcy metrów. Co za mnie za prost. Dobra, lecimy. Dobra, ej, a w ogóle nie wiem, ile mamy speed. Nie speed, tylko spin tokenów. Osiem aż. No to... Nie no, gdyby było tak powolno przez cały czas, to było święcie. I chyba tak jest. Nie. Jednak nie. Nie. Ten deszcz. Ja chcę mieć siedem tysięcy. Dobra, pobijam rekordy. Trzynasty sektor. Lecimy. Dobra, siedem tysięcy. Kurda, kurde, leczymy się i lecimy dalej. Mamy być koksami w tą grę. Uff, mój największy rekord w tej grze. Nie no, czekajcie. Czy nie wiem, czy losować? Czy wymienić na hajs.
Trzy, cztery. O, double. Trzy, cztery. Dobra, lecimy teraz. No tutaj może. Jackpota. No i pięknie, widzicie to? Jestem prosem. Robimy sobie double. Dobra, właśnie sobie podwoiłem naszą nagrodę i mamy siedem tysięcy trzysta dwieście dwadzieścia dwa. I pięć tysięcy końców. No nie, to jest... Patrzcie, co zaraz odblokujemy. Dobra, jesteśmy kozakami. Zaraz sobie to sprawdzę. Kto jest największym kozakiem w mieście? E, ja idę zaraz sobie w gadżety, patrzcie. E, dobra. I Flying Pixie jest do kupienia. Magnetic Tokens. Czyli, że będzie nam tokeny przyciągać. Dobra, i teraz... Kurde, jeden gadżet. Muszę kupić, to ja kupiłem mega taki tani, taki niepotrzebny. I może akurat. O, i pięknie. Chciałem właśnie zdobyć coin magneta. Jeszcze mnie ciekawi ten Turbo Boost. Yy, dobra, siedemnaście minut trwa odcinek, masakra. To czekajcie. Google Play, staty, newsy. To jest Back to Classic. To ja sobie na chwilę wrócę do klasycznego. Możecie sobie porównać. Inaczej, totalnie. Dobra, ale mi tu chodzi w ustawienia, nie... Hmm.
Power ups tu są. Event. Event. A jeżeli damy na credits, a supporty? Czy cokolwiek jest? Aha, pomoc. A newsy? Czekajcie. Bądź. Są specjalne oferty. Na gadżetach tu nic nie ma. Dobra, shielda bym sobie jedynie co kupił, ale nie mam hajsu. Co? Za siedem i pół tysiąca? Są takie tanie. Nie no, ale to jest akurat drogie. To. Ten random. A ten Gold Platinum to był kiedyś tańszy. Wygrałem jeszcze w dwa tysiące chyba, nie pamiętam który. To ja tego poszukam, może mi się znajdzie. Patrzcie na to. Tablice wyników. Myślałem, że będą najlepsze, ale inne typy mają siedem tysięcy pięćset sześć. A gdybym użył jeszcze jednego serduszka, to bym, bym był lepszym ode, lepszym graczem od nich. Więc nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i zostawić łapeczki w górę i nazwać mnie, czyli tego ludzika, którym gram, i jeszcze nazwać tego psa. Musicie to zrobić, bo oni są bezimienni. Nara.